Dzień dobry kochani, witam się z wami w kolejnym vlogmasie. To już dwudziesty pierwszy, Boże, zaraz święta, to jest szok, jak w tym roku mi ten czas leciał w grudniu, po prostu tak i już święta. Słuchajcie, teraz lecimy do dentysty. Nie wiem, jak będzie wyglądało moje mówienie po dentyście. Postaram się jak najszybciej do was wrócić, bo będę miała na pewno znieczulenie wprowadzane. Dobrze wiecie, po znieczuleniu mówi się troszeczkę dziwnie, ale spróbujemy, zobaczymy. Idę ogarnąć moje ząbki, jeszcze udało się właśnie termin znaleźć przed świętami, więc bardzo się cieszę. Mam kilka rzeczy do zrobienia e, i takich leczniczych, i estetycznych, także ja ogólnie jestem osobą, która się nie boi dentystów, wiecie, stomatologów, lekarzy, w ogóle nie, nie stresuje mnie coś takiego, ale e, długo już nie byłam, z półtorej roku, więc no, zastanawiam się, jak to dzisiaj w ogóle będzie, jak będę, czy będę mocno znieczulona, czy będę coś czuła, czy będzie mnie bolało, czy nie będzie mnie bolało, także zobaczymy i miłego oglądania, kochani. Powiem wam, że ja mam dzisiaj cały dzień od rana na wariackich papierach i teraz właśnie spieszę się do dentysty. Michał podjechał po treningu i mam ze sobą torbę z laptopem i w trakcie jazdy do dentysty będę montowała vlogmasa, bo po prostu się nie wyrobiłam. Także no trudno, ogarnę jakoś, ale jest jazda od rana. Gdzie jest Miśko? Tam pewnie stoi, dobra. Lecę do auta. Jak weź podjedź kawałek, bo tutaj walnę w ten.
Ile miejsca żona potrzebuje?
No tak, zobacz, jak jestem obładowana. Co to tu masz? O, ja sobie wzięłam kolagen. Miałam mega ochotę na kawę, ale nasz ekspres nie żyje. Ale się rozczuchałam. W dwadzieścia minut się kąpałam, myłam włosy, suszyłam włosy. Oczywiście z odżywką wszystko, nie? Więc... <laughs> Ła! Jeszcze się uderzyłam. No, a nasz ekspres naprawdę nie działa. Nie wiem, to jest, to jest taki syf tam, że nie wiem, skąd to się wzięło. Jak był czyszczony, odkamieniany regularnie, nie rozumiem. Trzeba go dać do serwisu koniecznie, bo, bo tak się nie da żyć, nie da się pić kawy, tak. A trzeba pić kawę. Boże, ta pogoda jest taka piękna, oczywiście chciałam powiedzieć. Nie ma co narzekać. Łyczek jeszcze kolagenu, póki mogę pić. Bo zaraz pewnie z godzinę, dwie nie będę mogła. Ile ty nie mogłeś ostatnio?
Nie, pić możesz. Jeść nie można.
Godzinę. Chyba nie można pić.
Nie, no ja mogę od razu pić.
Ty miałeś podobną rzecz robioną do mnie, nie?
Pokarm.
Bo też plombę jakby.
No, tylko że ja tam miałem czyszczone mocno bardzo, nie?
Mhm. Ja jestem ciekawa, jak u mnie będzie.
Bo ktoś... Bo ktoś to spindolił.
Mm, no zdarza się. Dobra, co idę? Trzymajcie kciuki, żeby mi ładnie naprawili ząbka. Ząbki, nie wiem, co będą <laughs> robić.
Szablozębne.
Muszę jeszcze zrobić jedynkę, ale to nie teraz. To taka estetyczna rzecz bardziej. Więc najpierw, najpierw leczonko, no i tyle. Idę i chyba tam zasnę na tym fotelu, bo normalnie mnie tak muli. Strasznie. Idziemy. O, słuchajcie, mogę mówić w miarę, więc spoko, ale okazało się, że nie mam dwóch zębów do zrobienia, tak jak myślałam, jak próbowałam przewidzieć, tylko pięć. A jak zobaczyłam tą szóstkę, a na kamerze pani ją tam rozwierciła delikatnie, wyciągnęła opatrunek, który ja miałam tak półtorej, dwa lata, chodziłam z opatrunkiem, który też powinien być wymieniony już ponad rok temu. Jak ja to zobaczyłam, to ja już się wystraszyłam o najgorsze. Więc na szczęście udało się go uratować, pani go pięknie zrobiła i mega się cieszę. No i teraz do zrobienia będą cztery kolejne. Jeszcze jedynka, uzupełnienie już estetyczne, ale jeszcze cztery zęby mam do leczenia, więc dwa lata bez dentysty i po prostu zadziała się jakaś tragedia w tym czasie. Średnio, ale będą zrobione i będą zdrowe i będzie wszystko git, więc zachęcam was, was też do pilnowania swoich zębów, bo dwa lata i masakra się tam zadziała, a bardzo dbam o zęby. Myję trzy cztery razy dziennie, e, używam nici dentystycznej, także nie spodziewałabym się naprawdę, no ale zdarza się i tak. Dobra, już sprawozdanie mężowi zdane. <laughs> No i słuchajcie, jedziemy teraz zjeść. Tu strasznie czuję.
A to, to ja to samo, to samo co ja miałem, a ust nie czujesz pewnie to też nie.
No tutaj delikatnie, ale tutaj no, tak dziwne, jakby muszę pić wody dużo, żeby zmetabolizować szybciej znieczulenie.
Tak.
I co? Idziemy zjeść. Tak. Ile mamy to jest? Do dwadzieścia sześć minut.
A może jednak do Sapko pójdziemy kebaba?
Sam jesteś sapko kebab. Nie. Do Milk Baru. W ogóle zapomniałam, weszłam do łazienki i zapomniałam, że mam piasek na twarzy. I nie umyłam sobie twarzy. O Jezus, jak peeling jakiś. Też tak miałeś?
Tak, no bo to no i coś dziwne, nie?
Piaskiem? O Jezus, dobrze się nie malowałam, bo jakbym się... Nie miałam w ogóle czasu, żeby się pomalować dzisiaj, ale jakbym się pomalowała, to bym żałowała, bo bym była cała, wiecie, wrócona taka.
Czekaj, bo tu jest krakowski znany.
No dobra, nieważne. Ale oczywiście musiałam mieć dołożone znieczulenie. Tak samo, no.
Ja to nie, znaczy ja miałem ma...
Się śmiałam, bo Michał właśnie był ostatnio. Miał naprawionego tego samego zęba co ja, szóstkę właśnie z prawej strony na dole. Mm, I mówi, no jeszcze pani musiała mi dorzucić znieczulenie, bo czułam. Ja mówię, no ja to samo, nie? Pani mówi do mnie, że jak będzie bolało, to proszę podnieść lewą rękę. No ja, ja tak mówię, dobra, nic nie boli, nie boli, zabolało raz. Mówię, oho. Drugi, trzeci, tak mocno. Ja mówię, nie no, nie wytrzymam tego. I bo się bałam, wiesz, co będzie dalej, nie? Jak to początek był tak naprawdę wiercenia.
Straszny jest, ten taki, wiesz...
No taki w nerwa, po prostu czujesz to, kurde, w kręgosłupie. <laughs> Łupie cię w kręgosłupie.
Ogólnie disco polo jest o tyle śmieszne, że o, że tekst, który tam się powtarza cały czas, jesteście w stanie ogarnąć, przesłuchać pół piosenki i kolejne pół już możecie śpiewać. Ja tak mam zawsze, że nie znam, tej piosenki też nie znam, ale już wiem, co on się zaśpiewa dalej. Jest takie przewidywalne. Kochani, to jest budynek, który ma w sobie niesamowitą historię, bo on został podczas drugiej wojny światowej zbombardowany. Świecił się jeszcze. Tam mieści się hotel pięciogwiazdkowy, hotel Warszawa. Jest naprawdę super. Byliśmy tam w środku. Parę lat temu na urodziny Michała, jest naprawdę kozacki. Ja ogólnie z tego miejsca brałam dla Michała tort na urodziny i on był przepyszny. I mam ochotę na coś słodkiego, ale chyba nie będę mogła jeszcze zjeść, nie?
Coś się zrobiłaś? A nie będzie rewolucji żołądkowych potem?
Nie, dlaczego? Będziesz po prostu miał dużo kofeiny i teiny.
Co ty?
Ogólnie stwierdziłam, że jednak ją chyba wypiję, bo jest dobra. Ja ogólnie wolę zimną maczę mrożoną, ale ta jest taka dobra, że chyba przejdzie. Jaki ten? Mamy guacamolko. Proszę bardzo. To jest coś nie tak z moją twarzą na przykład. O!
Nie, z drugą stroną. Ja robię...
Pod koniec wizyty już mnie tak bolała szczęka od otwierania.
Że cały czas, nie?
I czułam tutaj ten zawias, że coś jest nie tak.
Wzięłam e, nam jeszcze deserki. To się nazywa tres leches, tak?
Tak.
Tutaj jest biała czekolada, mleko skondensowane i coś jeszcze chyba. A tutaj mamy takiego pięknego pierniczka.
To jest ciastek ze Shreka.
Tak, to jest ciastek ze Shreka. <laughs> Jest strasznie słabe to światło i mega ciemno. I wyglądam w tym świetle mega dziwnie, ale trzeba... Uuu, jaka pianka. Uuu. Ej, to może smakować trochę jak twój tort, bo tutaj jest mleko skondensowane.
A pokaż, jak pachnie. Nawet bardzo podobnie. I co?
Jest trochę inna, ale pyszna. Takie nasączone. Próbujesz? Dobre, co?
Ale ten jest mniej słodki.
Mhm.
Jest, ale jest bardzo podobny, ale bardzo smaczny.
Pycha, co? Jezu, jest taki, o Jezus. Mokrutki, mokrutki. Wzięłam sobie jeszcze kawę mrożoną, bo strasznie za mną cały dzień chodziła kawa, więc koniecznie wleciała mrożona. O Jezus, jak ten fotel jest wielki! <laughs> Ej, super tu jest, we dwójkę byśmy się tutaj, Misiek, zmieścili. <laughs> Ja to mam zabawa, stary zamarza. Stary, pokaż, jak zamarzasz. Chodź tu bliżej, bo cię nie widać. O. <laughs>
Ja tą zimną kawę swoją trzymaj, ty.
Poproszę. Ja mam zimne serce. Rzeczywiście ma takie drobinki. Pierwsza walka. Oglądamy? K S W? K S W, kochanie, oglądamy? No tak, chodź, chodź tu. Chodź do mamusi.
Ale dobrze ten gość nawet się rusza. Francuz.
Go dobrze prawym Zakaria. I właśnie ta noga, o której mówiłeś, Marian, błyskawicznie.
Jeden jest Francuz, a drugi?
Polak. Z Krakowa. Od y, Roberta.
A, Karkula jest Polak.
Od Roberta. Z klubu, nie? Z Krakowa.
Nie patrzysz na przemoc, tak jak się biją dobrze, nie musisz patrzeć. Moje słodkie, piękne, tak? Ślicznie wyglądasz na tym kocyku, wiesz? Ślicznie. Piękne.
Koniec.
Wow.
<laughs> Oni są tacy śmieszni.
A Misiula tutaj przyszła do mnie. Nóżki się położyć. Super, myszko, tak? Moje malutkie. Yeah! Brawo, panie Francuzie! Whee!
On ma ksywkę Tarzana, ja mówiłem Jezusek.
No jak Tarzan wygląda trochę. O, i Paulinka.
Polish, all the K S W fans around the
Meilleur euh, de dire euh, euh, bonsoir à tout le monde ici euh, à K S W. Donc, euh, bienvenue à l'organisation.
Ouais, c'est ah, ça, c'est un truc de ouf, les gars. Eh, il y a une semaine, j'avais pas de combat. On m'a appelé. J'ai dit oui direct. À la maison.
Zakaria Hamoud. To jest to, nie?
Eh, c'est un rêve, les gars, j'y crois pas. Croyez en vos rêves, hein, c'est tout ce que
No ale to short notice było, nie? On dwa, tyg...
No, mówił właśnie, że leży sobie w łóżku i dostał propozycję i jazda.
dwa tygodnie przed, nie? Tak.
Spoko. Patrzę teraz na tą halę.
Kurwa, tam na pewno.
I to jest inna hala niż ta, na której my byliśmy w kwietniu na K S W właśnie w Paryżu. I kurczę, no fajnie to wygląda, naprawdę. Aj. I mimo, że jeździmy praktycznie co miesiąc na K S W, to jakby to się nie nudzi. Ja nie wiem, jak to się dzieje, ale mi się to nie nudzi i jak byliśmy ostatni raz miesiąc temu, dzisiaj nas nie ma i za miesiąc jedziemy. I te, ten raz, jak opuszczamy, to ja już w styczniu będę pewnie skakała z radości, jak będziemy tam jechać, naprawdę. To jest takie uzależniające w ogóle, żeby być tam przede wszystkim na żywo, bo w telewizji to, wiecie, to nie jest to, ale no i tak super. Mówiłam przed chwilą widzom, że już bym chciała tam być.
Ale ogólnie jest wielka hala.
<laughs> Gruba, co?
No i kwestia, że to jest jedna z najnowocześniejszych hal, jaka powstała w Europie. Jedna z najświeższych i to jest największe wydarzenie w historii Francji, jeżeli chodzi o ilość kibiców. Nawet na U F C nie było tyle osób.
szesnaście tysięcy.
szesnaście tysięcy biletów sprzedali, no. No bo ta arena pomieści do czterdziestu tysięcy osób, nie?
Super. Ej, no to super.
Ale pamiętasz, no w Paryżu ta atmosfera na gali.
No naprawdę, to jest sztos. Jak byliśmy właśnie w kwietniu w Paryżu na K S W, to pierwszy raz w ogóle na żywo słyszeliśmy taki doping ludzi. Oni są... Trybuny to po prostu nawet na moment chyba nie były cicho. Mnie taka <laughs> głowa bolała po całej gali, bo oni non-stop dopingowali. No to jest chyba najlepszy, najlepsza gala, jeśli chodzi o doping, to właśnie tam była w Paryżu. I naprawdę reagowali bardzo żywo. Super, podobało mi się to naprawdę. Fajną moją publiczność, właśnie taką aktywną bardzo, nie, nie ma ciszy. No za słodko. Tu moja skarpetka w ogóle leży. Jak się wtula w to. Jezus, to jest najsłodsze, co dzisiaj zobaczycie. Pitusia. No, najlepsza skarpetka mamy, tak? Trochę mnie zaczął boleć ten ząb. Jednak godzina z otwartą paszczą i wierceniem. Już mam czucie w całości. Trochę mnie tutaj jeszcze trzyma delikatnie. Ale już język czuję, wszystko tam jest okej. Ale zawias mnie boli. Od tutaj od szczęki po prawej stronie i czuję, że był wiercony. Jednak godzina roboty w zębie daje się we znaki. Ale to nic. Wzięłam przeciwbóla i żyję. Keksel. Na haje i keksel. Mamy jedzonko. Ej, reszcie nie jest moje, nie? To są jest, to jakieś twoje córy. Moja zupka i moje krewetki. Jeśli chodzi o takie zupy tajskie, bo zamówiliśmy właśnie z restauracji tajskiej, to ja wolę tom yum, ale ze względu na to, że miałam robionego tego zęba, no to nie chciałam takich mega ostrych rzeczy, żeby jeszcze, wiecie, podrażniać tą jamę ustną i gdzieś tam żołądek też podrażniać, żeby zaraz mnie brzuch nie zaczął boleć, więc wzięłam sobie tomka i jest naprawdę bardzo dobra. I ta kapustka w tych krewetkach. Ja w ogóle uwielbiam warzywa jakieś marynowane i tak dalej. I ta kapustka jest tak pyszna, lekko słodka, kwaśna. Świetna. Jak ci smakuje?
Bardzo dobre.
Też to zamawiasz w sumie, nie?
Nie, zmieniam, bo czasem jest drugie. Nie pamiętam, jak to się nazywa, ale to jest chyba Kaung Pong czasem. <laughs>
Kong pong.
Ale smakuje trochę jak zupa Tomka. No pięknie prosisz.
Ale mamy dzisiaj wieczór. Pyszka jedzonko, gorąca czekolada i K S W.
O. O, oj.
Otwieramy kalendarze. To otwierałeś już dzisiaj swój?
Nie.
Mamy Kinder Bueno. Na jutro do kawki, której nie wypijemy, bo mamy zepsuty ekspres. Nux dwadzieścia jeden na dole. Uuu, coś zielonego. Tego jeszcze nie było. To jest krem na dzień anti-aging, przeciwstarzeniowy się. Tak się prezentuje jego opakowanie. Estée Lauder dwadzieścia jeden, też coś dużego. Uuu. Co my tu mamy? Double Wear Smooth and Blur Primer. Baza pod makijaż. To wszystko na dzisiaj, moi kochani. Widzimy się jutro w dwudziestym drugim dniu Vlogmasu. Pa!